Ja chciałbym wszystkich serdecznie powitać w imieniu Krajowego Związku Grup Producentów Rolnych i Izby, Izby Gospodarczej, która jest wraz z burmistrzem Sokółki organizatorem wielkiego grillowania z kurczakiem. Jest to już piąta edycja w Sokółce. Poprzednie cieszyły się dużym powodzeniem. Jeżeli tej nie zawalimy, będzie szósta. Myślę, że to tyle. Życzę smacznego yy, skosztowania wszystkich produktów, uczestniczenia w konkursach i miłej zabawy.
Нам як ширым дружбакам месячик посветит, нам як ширым дружбакам месячик посветит. Не наглядеться мне твои очи, з ними не страшные темные ночи, не наглядеться мне твои очи, з ними не страшные темные ночи. Ой, ви, хлопці, не робіть мороки, ёсть у мене Санька сіревокий. А я чорнява, гарна кучерява, цілу ночь не спала, з казаком гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, цілу ночь не спала, з казаком гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, цілу ночь не спала, з казаком гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, цілу ночь не спала, з казаком гуляла. Почалуй спочатку, бо я утоплюсь, любая Альона, я води боюсь. Поцелуй спочатку, бо я утоплюсь. Зупинився в небі, под вербой густой. Целовала Янку, Лена над водой. Стало тихо, тихо на ушой земли. Пора.
Далеко рушники плыли, Мама тихо, тихо, на ушой земли. Парцы далеко рушники плыли.
Szczerze to mówię, bo potrafię też gotować, wiecie sami dokładnie. I oprócz tego od osiem lat za produkty regionalne odpowiadam i zawsze z naszego województwa to, co mamy dobre, to wszyscy goście spoza Sokółki, województwa, w szczególności z Polski, bardzo lubują się w naszych produktach. I z tego tytułu kurczaki trzeba spożywać w miarę apetytu, bo każdy z nas potrzebuje energii, a ta energia to jest, pamiętajcie, że w województwie podlaskim to energia natura, dodaje nam powera takiego naturalnie. One są hodowane na naturalnych i w naszych warunkach bardzo ekologicznych. Także panie Alfredzie, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem i wszystkim tu zebranym życzę wspaniałego grillowania.
Chciałbym ci powiedzieć, że ja serca lubię łamać. Tak czy tak, ja się nie ożenię, bo jak ptak wolność sobie cenię. Gdzie są wasze ręce? Cofnąć tą chwilę, co dziś chcę rozłączyć na pożegnanie ostatni raz. Niech świat zapłonie tysiącem barw, trwać w zapomnieniu pozwoli nam w jedno połączyć znów nas ten ostatni raz.
I teraz słuchajcie, lewa strona podnosi ręce wysoko w górę. Tu macie płotek, czyli robimy na lewicę i prawicę. Lewa strona, ręce w górę. Prawa strona, nie bądźcie gorsi. I uwaga, wszyscy klaszczemy!
Miłość się kończy, ode mnie odchodzisz, z kimś innym chcesz już być. Chcesz już być. Po raz ostatni, więc spójrz w moje oczy, niech znów ożyją sny.
I no i wszyscy w górę!
Na pożegnanie ostatni raz chcę z tobą tonąć w pragnieniu ciał.
Odkryć na nowo miłości smak. Cofnąć tą chwilę, co dziś chcę rozłączyć na pożegnanie ostatni raz. Niech świat zapłonie tysiącem barw. Trwać w zapomnieniu pozwoli nam w jedno połączyć znów nas ten ostatni raz.